Ja jestem trochę zdziwiona tym określeniem, ale myślę, że to jest komplement. <laughs> E, więc y, wiesz, dla mnie najważniejsze jest, żeby ludzie promowali to, co jest dla nich prawdziwe. I jeżeli odnajdują się w folku, jakkolwiek to nie nazwą, czy to jest science fiction, to ja jestem zadowolona. I jeżeli mogę przyczynić się do tego, żeby promować coś, em, co jest nasze, swojskie, polskie, to mm, super.
A ty w jaki sposób odnalazłaś się w folku?
Um, zaczęłam się zastanawiać nad um, polskością. I zwłaszcza, że ja już jedną nogą byłam w Londynie, gdzie teraz mieszkam. I, e, i, i patrzyłam na, na to, jak ludzie ślepo podążają za trendami, które dzieją się na świecie, jak, jak naśladujemy to, co dzieje się w Londynie, w Nowym Jorku, w Japonii, em, bo to jest druga inspiracja, e, jaką miałam odnośnie HOP SA SA, street fashion. Em, Jak zobaczyłam, co tam się dzieje, stwierdziłam, że my jako Polacy mamy bardzo dużo do powiedzenia.